Witam wszystkich. W mojej wiacie niewiele już zostało. Wszystko wykopałem. Została tylko malwa i batat. Wykopałem resztkę marchewki, która była nawet spora niektóra. Piękne, ekologiczne. A tutaj kiwano. Też piękna sztuka. Można powiedzieć, że olbrzymia nawet. No, trochę waży. Tutaj granaty, sadzonki idą do znajomych. A teraz zabierzemy się za batata. Batat posadzony, że tak powiem, nie tylko ekologicznie, ale eksperymentalnie, bo posadzony bulwą. Przeważnie słyszy się, że sadzi się od takich właśnie kłączy, jak te. Ucina się, wkłada do wody, wypuszczają korzonki i później wsadza się do doniczek. Później z nich wyrastają nowe bulwy batatów. Ja tak teraz zrobiłem, bo te kłącza miały ponad metr długości. Pociąłem na kawałki, włożyłem do wody, wypuściłem korzeń i teraz rosną w ciepłym miejscu. Może coś z tego będzie. To do doniczek 10-litrowych powsadzałem kłącza. Dałem trochę kompostu, obornika i rosną. A tu jest jako jedyny batacik. Teraz zobaczymy, czy coś z tego będzie. Teraz będziemy próbować. Coś się tu pojawiło. Proszę. Jednak da się coś uhodować z samej bulwy. Przeważnie się, jak tak mówiłem wcześniej, tylko z odrostów. A tu proszę. Piękny batacik. Jaki gruby. <laughs> Piękna sztuka. Nie ma co. Śliczny batat. Teraz zobaczymy, czy coś jeszcze w ziemi jest. Chyba już nic, bo widzę, że tu ciemno. Ciemność.
O, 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 coś tam strzeliło. Coś tam jest. Moment, coś tam jest. Coś tam... O, ja nie mogę. Ja! Gigant! Zobaczcie. Jaki piękny. Jakaś jest tam kaczka, albo... Zobaczcie, w kształcie kaczki. Albo łabędzia. Jaki gigant. Większy niż matka. Zobaczcie. Jaki gigant. Wow, piękne. Szukamy dalej. Może coś jeszcze będzie. <gasps> Nie wierzę, jeszcze coś jest. Ja nie mogę. Z jednego, z takiego małego. A ten to mały. Ale jest. Ja nie mogę, z jednego. Aż trudno mi uwierzyć. A mówili, że nic nie urośnie, bo to tylko skończy. Są bataty, a tu proszę. Ja nie mogę. Jestem pozytywnie. O, jest, tam jeszcze coś jest. Ale to już malutkie. Ja nie mogę, jeszcze malutkie jakieś. Ja, fajnie. No to w przyszłym roku sadzę znacznie większą ilość. I to właśnie w ten sposób. Na dwa sposoby będę sadził. I z kłączy takich podciętych na kawałki wypuszczę korzonki, włożę do wody. Oczywiście wcześniej do wody, później do donic, ale też w ten sposób. Pierwszy raz widzę, żeby się udało, bo wszyscy mówili, że nie, jest to niemożliwe. A to proszę. Jakie piękne. Będą fryteczki pyszne. A może nie. Może zostawię. Na pewno tą mateczkę zostawię do rozmnażania. Będzie dalej mnożyła swoje dzieciaki. Tu ten gigant jest, no naprawdę, pół kilo gdzieś waży. Ja nie mogę. Piękny. No jestem w szoku, nie sądziłem, że cokolwiek wyrośnie. Tu jeszcze jakieś. No zobaczcie, z jednego małego batacika. Taki gigant. Tu drugi, no i tu matka. Warto uprawiać, warto eksperymentować. Co widać, słychać i czuć po moim głosie. <laughs> Trochę podniecony. <laughs> Coś się udało jednak. Fajna kaczuszka, bo łabędź. Do zobaczyska w przyszłym roku w uprawie batatów, orzeszków ziemnych, kiwano i innych egzotycznych roślinek, granatów, pięknych kiwano, ślicznych. Nic nie szkodzi, że są zielone, bo wystarczy do ciepłego miejsca, to tak jak pomidorki, i on dojrzeje do koloru pomarańczowego.
Dzięki za uwagę i do usłyszenia.